No, no stało się, no, nie tacy jak ja nie strzelali. Um, uderzyłem chyba troszeczkę za słabo przy słupku, niestety to nie wystarczyło.
Krzysztof, co w ogóle stało się w drugiej połowie? Widzieliśmy zupełnie inny mecz niż w pierwszych czterdziestu pięciu minutach.
Nie wiem, może jakieś rozluźnienie, no bo wyszliśmy tak troszeczkę. E, znaczy pierwsze dziesięć minut było bardzo ważne, ponieważ e, przeciwnik jak gdyby złapał e, wiatr w żagle. E, udanie jakieś tam dwie akcje przeprowadził i poczuł, poczuł, że jest szansa, no. Niestety nie ogarnęliśmy tego, zabrakło chyba jakiegoś spokoju. No i, no i, no i nieszczęście się stało.
Przykro?
No. <laughs> Bardzo przykro.
Dobrze, ja nie mam.
Mają panowie jeszcze pytania?
Tak, pytanie mam, czy jakieś polecenia z ławki poszły, kto ma wykonywać rzut karny, ponieważ etatowego wykonawcy Arka Oziewicza nie było na boisku, panie trenerze.
To znaczy tak, bo tak jak pan powiedział, że przed meczem był ustalone tutaj, że Ozzy strzela, a i kto się mocno czuje. Krzysiek miał prawo, bo strzelił dwie bramki i miał do tego prawo, żeby podejść do, do tej jedenastki i tym bardziej, że wczoraj też strzelał na rozruchu przedmeczowym. Tak sytuacja wyglądała, jeżeli chodzi o rzut karny. No, tutaj decyzję, kto ma wykonywać.
Przyjechaliśmy w czternastu, z tym zabrałem czterech juniorów ze sobą. Dzisiaj zagrało dwóch młodzieżowców, którzy naprawdę grają osiem minut, jeden grał siedem, co było widać, młody zawodnik, skrajny obrońca, pogubił się totalnie, gdzie straciliśmy bramkę pierwszą. Również nie było krycia przy bramce drugiej, gdzie takie zadanie otrzymuje skrajny obrońca i on, czy chce, czy nie chce, musi za, zapobiec takiej sytuacji, ponieważ rolą bramkarza jest w tym czasie obserwowanie, co się dzieje w środkowej strefie boiska i ewentualnie przerwanie. dwa zero do przerwy. Naprawdę wielkie słowa uznania tutaj dla zespołu radomskiego. Oczywiście ja nie będę oceniał drugiej połowy, ja mogę powiedzieć odnośnie swojego zespołu, że powiedzieliśmy sobie otwarcie, nawet później wyszliśmy do drugiej połowy, żebyśmy wiedzieli naprawdę, po co myśmy tu przyjechali, bo w piłce nożnej każdy mecz jest na wagę złota i Jeśli to jest ostatnia minuta, czy pierwsza minuta i traci się bramkę, tak samo jest to ważne istotnie później, co się dzieje w trakcie meczu. Zapłaciliśmy frycowy, wyszedł inny zespół, kilka słów takich otwartych, męskich, wychodzimy. Ja w zasadzie z początku byłem skupiony tylko na grze, później troszeczkę emocje u każdego, ale te emocje były pozytywne i to jest najważniejsze, że udało nam się przy takiej no, dla mnie niezrozumiałej sytuacji w zespole Radomiaka, bo jeśli gra odpowiedzialnie to, co pokazywali w pierwszych czterdziestu pięciu i nagle gdzieś później coś się łamie, no trudno było, żebyśmy nie wykorzystali. Inna sytuacja, że poczuli, tak jak tutaj trener powiedział, wiatr w plecy zawodnicy i o, właśnie tako, taką piłkę uczymy się i taką gramy. W związku z tym oczekiwałem, że jednak to, to przebudzenie przyjdzie, co się udało w drugich czterdziestu pięciu minutach. Nie dyskutuję, rzut karny ewidentny, zawodnik przebiega przez pole karne, to jest niezrozumiałe. Właśnie tak się zachowują młodzieżowcy, wychodzi.